Dzień dobry, jestem lekarzem. Zróbmy tak, że za każdym razem, kiedy pana wyleczę, daje mi pan dwadzieścia złotych, a kiedy nie uda mi się pana wyleczyć, daje pan... Y, W sumie pan mi zero złotych daje, a ja pan panu daję sto. Może być taki układ? Może być. Oczywiście, że może być. Bardzo mi to pasuje. No to spróbujmy. Ojejku, straciłem smak, nic nie czuję. Yy, ble, nie czuję nic, tak. Proszę to wypić. Okej? Jezus. To to są siki? Odzyskał pan smak. Proszę o dwadzieścia złotych. Proszę bardzo. Ale tak poza tym. Yy, straciłem pamięć, nic nie pamiętam. O Boże, ale mnie boli głowa aż. Proszę to wypić. O nie, nie wypiję tego. To przecież są siki. Ja, dobrze. Odzyskał pan pamięć. Noż. Straciłem wzrok. Nic nie widzę. Ojku. Gdzie pan jest? No i tego niestety nie da się wyleczyć, więc ma pan tu swoje sto złotych. Mm. Ale to nie jest sto złotych, tylko to jest dwadzieścia złotych. No tak? To proszę, proszę o... o... W ten sposób odzyskał pan wzrok. Poproszę dwadzieścia złotych.